Automatyczna miska. Rozwiązanie, kiedy chcemy kota karmić mokrą karmą, ale czasem nie ma nas w domu. Miska posiada 6 przegródek na 6 kocich porcji, tak aby przez cały dzień kot mógł jeść wyznaczone posiłki, do tego wkłady mrożące, aby to jedzenie dłużej było świeże. Podpinamy zasilanie. Uruchamiamy miskę przyciskiem. Ta akurat ma te dwie funkcje, czyli musi być i zasilanie, i włączony przycisk, że miska działa. Miska następnie podpina się do Wi-Fi. Dodajemy nowe urządzenie do aplikacji. Miska jest w pełni zarządzalna przez aplikację. Na misce niczego bezpośrednio nie ustawiamy. Kiedy miskę już dodamy do domowej sieci, podajemy sobie jej nazwę, żeby nie pomylić misek, jeśli mamy kilka kotów. Ustawiamy harmonogram i następnie wystarczy przyzwyczaić koty do korzystania z misek. Tutaj widzicie pandę, Cinka, za chwilkę przebiegnie fuczka. Każdy podejdzie do wolnej miski i zjedzą posiłek.